Cześć, witajcie w krainie Kopciuszka. <laughs> Taka sobie temat ciekawy dzisiaj. Obiecałem Wam, że kiedyś pokażę Wam swoją kotłownię. W związku z tym, że było trochę dzisiaj sprzątania, bo miałem fajnego gościa, myślę, że wkrótce zobaczycie, kto u mnie był, ale to zaraz, na razie nie będę nic tutaj mówił. Pokażę Wam, co ja tu mam. Nie będziemy się tutaj nie wiadomo jak rozwodzić. Pseudo zgazowujący MPM-ik, mój kopciuszek, czyli tak zwany kocioł zgazowujący, czyli kocioł na Holzgas. Pali też węglem, ale głównie palę drewnem. Co dalej mamy? Mamy układ w miedzi, cały 28 mm zbudowany. Duże 300-litrowe naczynie wzbiorcze. Tak to wygląda. No bo w układzie mamy ponad 2,5 tysiąca litrów wody. Co tutaj jest na tym układzie zasilającym? Słuchajcie, tutaj jak widzicie na przedłużaczu mam zasilanie, bo przepinam jeszcze zasilanie pod nową rozdzielnicę. No powolutku, powolutku. Mamy w krótkim obiegu zawór na 60 stopni. Wszystkie złącza calowe, pompa Grundfosa. Ten zegar jest po to, żeby odcinać pompę, jak już w czopuchu nie ma temperatury spalin, czyli to jest taki czujnik wygaszenia kotła, żeby niepotrzebnie pompa nie mieliła. Układ jest zbudowany dosyć prosto. To jest taki układ zastępujący funkcję ladomatu, mianowicie w sumie to możemy sobie tutaj chwilkę pogadać, to pokażę Wam co i jak. Teraz tak, wyjście z kotła, tędy linia sobie leci, tędy, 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 tam sobie wchodzi w obudowę bufora, którą poprawiam i wpada sobie do bufora. Wpada sobie, zwróćcie uwagę, dosyć wysoko, bo tu mamy termometr, a tu już mamy pobór z bufora. Dlaczego tu jest pobór, a nie na samej górze? Dlatego, że to jest króciec specjalny z taką fajką czerpną do góry. Jest taki wspawana rurka fabrycznie i ona idzie do góry, więc on zawsze bierze ciepłą wodę. I teraz wrócimy drugą linią, czyli zejdziemy sobie na sam dół, tam na samym dole. O, tutaj macie rurę, która zasysa zimną wodę do kotła. Tędy, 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 tędy sobie leci, leci, leci i teraz leci sobie do kotła. I teraz czemu tu mamy taką sytuację, że tu jest dziwnie pompa wpięta, tu jest zawór mieszający, tam jest zawór zwrotny, no bo tutaj mamy grupę bezpieczeństwa, w sensie tutaj jest zawór ciśnieniowy na 2,5 bara, tam jest dopuszczenie wody do instalacji i teraz o co chodzi tutaj z tą wcinką, tak? U mnie grupa bezpieczeństwa jest zrealizowana w trzech miejscach. Mamy dwa termomanometry, są dwa w układzie, więc manometr mamy załatwiony. Mamy zawór zabezpieczający.
I mamy naczynie wzbiorcze, czyli grupa zabezpieczająca jest po prostu rozczłonkowana. Czyli nie jest to wszystko w jednym miejscu, na jednej listwie, no ale to generalnie ze względu na tutaj na naczynie wzbiorcze. Teraz wracając do tej pompy. Słuchajcie, to jest taki oszukany układ ładujący bufor, czyli taki oszukany ladomat. Czemu ta pompa jest tak dziwnie zabudowana? Dlatego, że ten układ, idąc górą, wracając dołem, potrafi chodzić w grawitacji, czyli w razie zaniku sieci, gdyby była jakaś awaria i tak dalej, zresztą u mnie no to takich rzeczy się już teraz nie dzieją, ale ten układ był budowany 4 lata temu, jeszcze wtedy nie myślałem o magazynie, więc ten układ jest zbudowany tak, że w razie jeżeli pompa staje, pompa jest wpięta w środku, więc obieg normalnie grawitacyjny dookoła krąży. Jeżeli prąd jest, jeżeli chcę używać pompy, to teraz zwróćcie uwagę, co tutaj jest. Tu jest zawór. Ten zawór to jest tak zwany zawór ATV. I widzicie, on służy do tego, żeby podtrzymać temperaturę w kotle. I teraz, jeżeli ten zawór nie ma jeszcze właściwej temperatury, to on nie bierze tutaj z powrotu wody, tylko od razu łapie z zasilania i zaworem pompa zasysa, zasysa, zasysa. Tutaj mamy trójnik, tu jest zasuwa. Po co jest zasuwa? Zasuwa jest po to, żeby ustawić przepływ w obiegu, żeby nie było za dużego ani za małego przepływu. No, żeby piec prawidłowo pracował. Tam wchodzi dołem trójnikiem i teraz uwaga, tu jest zawór zwrotny, klapowy. I ten zawór działa na tej zasadzie, że jeżeli pompa pcha tędy i do pieca, to ta woda tutaj się nie cofnie w tamtą stronę, bo zawór klapowy się zamknie. A jeżeli potrzebujemy grawitacji, no to gorące pójdzie górą, a zimne wróci dołem, bo zawór klapowy w tą stronę pozwoli przepuścić, a w tą stronę nie pozwoli. Czyli ta pompa jest tak troszeczkę zbajpasowana. Dodatkowo zwróćcie uwagę, z pieca wyjście jest do góry i tutaj ta linia, tak jak się przyjrzycie, ona tutaj wchodzi do góry, bo tu jest zrobione zasyfonowanie przez pompę, żeby ten układ się nie rozładowywał. To jest układ odtworzony z Czyste ogrzewanie bodajże takiej strony. W ogóle na forum Muratora był taki duży, duży wątek o buforach i ten układ jest właśnie z tego wątku odwzorowany, tylko słuchajcie, pamiętajcie, że w tamtym układzie, tu w tym miejscu, zwróćcie uwagę, ja ten układ po prostu poprawiłem, bo jedną zimę paliłem, to się nie sprawdzało, bo w tamtym układzie tutaj jest zawór termostatyczny grzejnikowy z kapilarą regulującą, to się nie sprawdza. Więc nie róbcie tego błędu, to trzeba po prostu od razu zastąpić zaworem trójdrogowym. Gdybym go od razu zabudowywał, no to nie musiałbym tu takiej pętli robić, a to była wersja naprawcza, więc taka pętla sobie wyszła.
Teraz co się pojawiło w tym roku? No to w tym roku to już widzieliście. No w tym roku doszła cała ta część na czarno, czyli to jest wpinka pompy ciepła. Ta wpinka pompy ciepła ma kilka funkcji, dlatego że zobaczcie, do pompy ciepła pobiera wodę niżej, ale oczywiście nad krójcem pieca i nad krójcem powrotowym z domu, więc ona sobie stąd wodę pobiera do pompy, wrzuca ją wyżej. Pobieranie tak jakby w środku bufora tej wody i wrzucanie jej i branie powoduje, że miesza się ładnie woda w buforze. Zobaczcie. Na dole bufora 35 stopni, wyżej 36, jeszcze wyżej 35,9 i na samej górze 35,9, czyli bardzo ładnie nam się miesza ta woda w buforze przy pomocy pompy obiegowej, która jest w pompie ciepła, tak? Więc mamy dwie funkcje. No i mamy tą stronę gorącą, czyli zasilania bufora, a zapomniałem, wspominałem albo nie wspominałem, jak ktoś jest pierwszy raz, mamy grzałeczkę 12 kW, 3 razy 4 kW. Ta grzałeczka jest wpięta, ona jest używana od wielkiego dzwonu póki co lub do 100% autokonsumpcji. Co mamy na wyjściu? Na wyjściu mamy zawór trójdrogowy, pompę i to w sumie już leci do budynku, a tym zaworem trójdrogowym steruje taki sobie sterowniczek i ten sterownik pracuje na krzywej grzewczej. No aktualnie mamy 2 stopnie, na budynek idzie 34 stopnie, więcej po prostu nie potrzebuję. Jeszcze troszeczkę koryguję tą krzywą grzewczą. No a tu mamy od pompy panel. Tutaj jest taki termometr na Wi-Fi, po tui. Po prostu wiem, ile na wyjściu z bufora jest na telefonie. Taki tam dodatkowy gadżet. Tak jak widzicie, rozebrałem trochę tą obudowę bufora, bo sprawdzałem termowizją, jak to wygląda. Wygląda bardzo dobrze. Bufor w ogóle jest zimniutki, nic nie wypuszcza na zewnątrz, tylko rurki, więc teraz już wiem, że mogę dokończyć tą obudowę, bo tutaj już widzicie, zacząłem. Dokończę tutaj na dole taką szufladkę zrobię. Tutaj będzie ścianka zrobiona, oczywiście ta kablologia już, o, tu sobie korytko grzebieniowe czeka. Ta kablologia będzie ułożona w tym korytku grzebieniowym, no taki jest plan, <laughs> tylko trochę czasu trzeba znaleźć, żeby to potem trochę zaczęło wyglądać. No i oczywiście otulina kauczukowa pójdzie na rury, bo no czas najwyższy przyszedł na to, żeby to już otulinką pozakręcać. No tak, żeby było kulturalnie i żeby było zrobione. O, a tutaj taki mały spoilerek, zasilacz, to jest zasilacz impulsowy, ładowarka trakcyjna i ta ładowarka potrafi ładować do 72 V. Jest w tej chwili ustawiona na 66, a w sumie mogę Wam pokazać. Poczekajcie chwilkę.
Zaraz tutaj się podepniemy, zaraz wentylator będzie buczał. O, 59,9. Na mierniku tutaj sobie ustawiłem. Zaraz ustawimy sobie. O, <laughs> nie mierzy, bo minus odpadł. O, widzicie, 66,1 V. No tak na razie go ustawiłem wstępnie, o 60 V. 66, przepraszam. Więc to będziemy tym tutaj testować i konserwować akumulatorek trakcyjny. No ale to już Wam powiedziałem, że taki spoilerek będzie o tym oddzielny odcinek. No i cóż, i tak jak widzicie, no tutaj ten makaron, który zawsze się z niego śmiejecie, ale już niedługo go schowam, bo już prace powoli się tutaj kończą. Mamy, myślę, że wszystko ok. No i co? I tak wygląda Królestwo Kopciuszka mojego. Trochę brudno, jak to w kotłowni, no bo to nie jest maszynownia, tu się, że tak powiem, od wielkiego dzwona pali, ale <laughs> widzicie, jak się pali, że o, kurz na piecu, sprzęt elektryczny, bo tutaj się coś ciągle dzieje. No a tymczasem cóż, obiecałem kiedyś, przy okazji się posprzątało przy wizycie większego kanału YouTube'owego, więc teraz będzie filmik pewnie na innym kanale, a tym razem u mnie z kotłowni, z Królestwa Kopciuszka. Przesyłam dla Was pozdrowionka i łapcie słońce, cześć!